Czy nie ma takich planów póki co?
Ten obiekt jest typowo obiektem letnim, czyli będzie utrzymywał funkcję otwartego basenu i sztucznego, tak, całkowicie. Natomiast w kolejnej perspektywie przygotujemy się jeszcze do modernizacji dwóch kąpielisk, albo trzech właściwie, bo kąpieliska w Dąbiu, kąpieliska Dziewoklicz i kąpieliska Głębokie, tak? Czyli trzy obiekty. Docelowo chcielibyśmy, żeby w Szczecinie funkcjonowały latem trzy obiekty naturalne. To uważamy, że to byłby system taki, no, miejsc do wypoczynku na dobrym poziomie, które każdy mógłby znaleźć coś dla siebie. Tak?
Przewidziano tutaj i wynika to oczywiście też z prawa, musi być 200 miejsc parkingowych i tyle też będzie, co oczywiście umożliwi swobodny dojazd i swobodne parkowanie. Przewidywany jest też w zagospodarowaniu terenu takie wydzielenie terenu pod grille, pod może mini mały amfiteatr, także jeszcze zobaczymy.
Natomiast chodzi przede wszystkim o infrastrukturę, żeby się pojawiły place zabaw dla dzieci, żeby się pojawiły bardzo przyzwoite szatnie, gastronomia na dobrym poziomie, możliwość korzystania z różnego typu urządzeń, które będą umilały życie, pobyt właśnie w takim miejscu. Jedni wolą w naturalnych warunkach odpoczywać, właśnie na plaży, nad jeziorem, na przykład na Głębokim, a inni wolą właśnie z uwagi na przykład na małe dzieci przyjechać na takie kąpielisko. Przypomnę, że do pewnego wieku będą w ogóle bezpłatne wejścia.
Termin umowy zakończenia prac przewidujemy na koniec listopada przyszłego roku. Wykonawcą jest konsorcjum firm Kornas z Kołobrzegu i Blue Point, inżynieria z Białegostoku. Łączne wynagrodzenie za wykonane zadanie bez mała 24 miliony złotych. Oczywiście, jak prezydent wspomniał, jest to przebudowa dofinansowana z funduszy RPO Województwa Zachodniopomorskiego.